Siema, z tej strony Laymon, a to jest kolejny odcinek z S C P Containment Breach. I dzisiaj postaram się w końcu zdobyć kartę numer dwa. Ponieważ um, jest czwarty odcinek, a ja znalazłem wszystko poza tą najważniejszą rzeczą, bo bez karty levelu drugiego nie zrobię w sumie nic. Znalazłem maskę gazową, znalazłem snawa, apteki, jakieś baterie. Eee, chyba nic poza tym. Eee, byłem tutaj, tak. Chwila, czy ja zebrałem ten dokument? Jeszcze nie. Byłem tu i muszę zebrać ten dokument, bo na nim jest ważny kod. Ten, który widzicie, jest na niebiesko. To jest co? Rejdo. Chyba... Ja chyba nie, nie. Wezmę na wszelki wypadek. Nie wiem, czy chcę to brać, ale... Dobra. Eee, ja trochę nie pamiętam, jak w tą grę się grało. Dobra, zapiszę to. I serio nie pamiętam, jak w to się gra. Tutaj co będzie? Tu jest to pomieszczenie, w którym już byłem. Tak. Um. Ja, czy ja, czy ja stąd przyszedłem, bo to jest istotne. O, shit. Do tyłu! Zamknąłem drzwi za sobą. Tu jest jeden siedem trzy. Ja pana tu zostawię samego. Ja pana zostawię tam. I tu jest ten S C P. Pogubiłem się już. Czemu mi tak klatkuje ta gra? Dobra. Przebiegłem. Czy ja tu już byłem? zero dwanaście. Czy ja tu byłem? Chyba byłem. Sądzę, że byłem. Co mi tak klatkuje ta gra? Kurde, chyba muszę wyminąć z tamtej strony, bo ja się tu wra- wracam. Co to było?
Coś... Znowu? To już chyba... No coś, coś takiego już było. Dobra, idę w prawo. On tu jest. Słyszę go. Słyszałem. O nie, no znowu ty. Dobra. Shit. A i tak. Jeszcze raz. No, no, umieraj. Jeszcze raz, jestem tutaj. Tam jest dziewięć jeden cztery, więc muszę iść tędy. To jest moje przeznaczenie. Przejść tędy. Dźwięki naprawdę są niepokojące. Zamykamy drzwi. Jest tu przy mnie. Gdzie on jest? Dobra. Chodź, chodź, poczwaro. A? No. Zamazuje mi się ekran, widzę, że tu jesteś. Chodź, poczwaro. Dobra, zrobimy to inaczej. W ten sposób. Pyk. Dobra. Jest. No nie znowu. Znowu się posrałem tego. Lecę dalej. O shit. Powiedzcie, że on tu nie przyjdzie. Powiedzcie, że go zgubiłem. Nie chce mi się tam wracać. Oczywiście, że nie.
Gówno, znowu jestem w tym jego świecie. Nie, wczytuję save'a. Nie chcę tam być. Chcę znaleźć keycarda. Dobra, może tym razem zamiast iść tam, pójdę w lewo. Tu mnie nie było jeszcze. Czy to jest to, co myślę? Co to jest? Nie mogę więcej itemów nosić. Czekaj. Co mi nie jest potrzebne? To mi nie jest potrzebne. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Wallet. To, to mi się nie przyda, prawda? I tak to wezmę. O co chodzi z tym achievementem? No i nic tu więcej nie ma. Świetnie. Mam, mam portfel z dwoma ćwiartkami. Czemu tak się jakoś buguje na tych schodach? Pyk. I pójdę tędy. O, czekajcie. Nie, czy ja, ja nie chcę tu chyba wchodzić. O, chwila. Czekajcie. Tam jest pokój, który potrzebujemy, czyli chcę przejść tu. Shit. O, o. Pojawił się tam. What the fuck? Co to miało być? Tam jest. Dobra. Otwórz drzwi. O nie, nie zdążę, nie. Zdążyłem? Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Dobra, nie. Wróć tu. Chodź tu. Co się stało? Znowu ty, nie chce mi się tu przechodzić. Męczysz mnie dzisiaj, chłopie.
Czyli idę tędy. Pyk. Zamknij drzwi. Tako. Nie. Nadal tu stoisz? Dobra, przesunął się. Dobra. Pyk, odsuwamy się. Zamknę ci drzwi. Zamknę drzwi tu. Idziemy tędy. To jest winda? Czemu to jest winda? To ta... Tam był pokój z kartą. Co to miało być? Serio? Jak się go unika? Nie, nie, nie poczytałem. Jesteś tu gdzieś? Chyba nie. Nie. Otwórz to. O! Nieważne. Jak się go unika? Chwila, dobra. To teraz... E, dobra, spróbuję jeszcze jednej rzeczy i kończę ten odcinek, bo powinienem był się do niego przygotować. A te, czego nie zrobiłem. Pyk. Widzicie, tu jest pokój, e, którego nie mogę przejść. I... Chwila. E, chyba włożę maskę. E, o, słyszę. Słyszę, że się statua przesuwa. jeden siedem trzy jest w pobliżu. Dobra, to mogę już zdjąć. Co? To nie ja to otworzyłem. Co się dzieje? Dobra. Karta. Trzeci poziom. Chyba se jaja robicie.
Dobra, no s- No nie, no znowu ty, dziadu. A tu już byłem. Chyba mu uciekłem, ale pewny nie jestem. Nie, goni mnie. Prze- Przejdę się tędy. Byłem tu? Ta. Ba, idę do punktu wyjścia. Otwórz drzwi. Ładujcie. Nieważne. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Nic nie zrobiłem. Eee, ale mam nadzieję, że mimo wszystko się dobrze oglądało. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym. Cześć!